Końcówka roku dwa tysiące dwudziestego piątego to aktualizacja systemu macOS do wersji Tahoe z numerkiem dwadzieścia sześć. Tak, dwadzieścia sześć, nic nie przegapiłeś. Od teraz numerek przy wszystkich systemach od Apple będzie odzwierciedlał wiodący rok działania systemu i tym samym ujednolici się numeracja na wszystkich urządzeniach ekosystemu Apple. Ale zmiana nazwy to oczywiście nie jedyna nowość i w tym odcinku pokażę Ci dziesięć trików i funkcji, które możesz użyć na Macu po aktualizacji do Tahoe. Lecimy z pierwszym. Jeśli używasz gładzika albo tego klawisza na klawiaturze Maca, zapewne znasz widok wyszukiwania i uruchamiania aplikacji zwany Launchpad. No więc wraz z nowym systemem ten widok znika, a w ustawieniach gładzika nie znajdziesz już konfiguracji gestu odpowiadającego za aktywację tego widoku. Ale teraz jest znacznie ciekawiej. Ten widok zastąpiony jest teraz takim, a aktywować go możesz na kilka sposobów. Po staremu, korzystając z tego przycisku na klawiaturze, o ile go posiadasz, bo nie we wszystkich jest dostępny. Dalej, mimo usunięcia tego ustawienia z konfiguracji, widok aplikacji uruchomisz zsuwając cztery lub pięć palców na gładziku i to chyba najszybsza metoda. Możesz też aktywować Spotlight, strzałkę w prawo i albo zaczynasz wpisywać nazwę aplikacji, albo wciskasz Enter, aby zobaczyć całą listę. Kolejna metoda to skrót klawiaturowy Command plus spacja, czyli otwarcie Spotlight i dalej puszczasz spację i dokładasz jedynkę. Jak połączysz to w płynny ruch, zobaczysz, jak przyjemny i szybki jest to sposób. Będąc już w widoku aplikacji, możesz wpisać pierwsze litery nazwy aplikacji, której szukasz i tym samym zawęzisz wynik wyszukiwania. Niżej masz różne kategorie aplikacji sugerowane przez system aplikacje oraz tutaj całą ich listę. Co ciekawe, dzięki temu, że widok aplikacji aktywować możesz z poziomu gestu na gładziku, dużo prostsze staje się dotarcie do wszystkich innych nowości, które oferuje system w nowej wersji. Normalnie docierasz do nich korzystając ze skrótu Command plus spacja i przesuwając strzałkę w prawo, ale zamiast tego możesz wykorzystać wspomniany gest na gładziku, żeby szybciej wykonać pierwszy krok, otwarcie Spotlight. I teraz wystarczy dołożyć Command plus dwójka, trójka lub czwórka, aby przełączać się między narzędziami Spotlighta. Te i inne nowości samego asystenta Spotlight omówię w osobnym odcinku, a teraz lecimy z kolejną zmianą. Jak pewnie wiesz, pasek menu kryje w sobie między innymi centrum sterowania, z którego poziomu możesz dotrzeć do podstawowych funkcji czy sterować multimediami. Można by pomyśleć, że jedyne nowości w tej części systemu to nowy wygląd, który Apple nazywa Liquid Glass, czy nowa możliwość dodawania przeróżnych funkcji do centrum sterowania na wzór tego, jak odbywało się to do niedawna tylko w systemach iOS i iPadOS. Ale nie, według mnie największa nowość to możliwość tworzenia własnych nowych centrów sterowania.
Zobacz, po wejściu w tryb edycji zobaczysz tutaj taki plusik. Po kliknięciu w niego wybierzesz ikonkę dla swojego nowego centrum sterowania i komponujesz widok z dziesiątek dostępnych w tym oknie funkcji. I tak na przykład, jeśli chcę skomponować sobie miejsce do sterowania muzyką, wybieram sterowanie dźwiękiem, rozpoznawanie muzyki przez Shazam, okienko aktualnie odtwarzane i dołożę jeszcze swój skrót wykonany w Apple'owej aplikacji Skróty, a który aktywuje różne funkcje sterowania multimediami. Teraz poza głównym centrum sterowania mam również osobne do sterowania muzyką, inne do sterowania akcesoriami domowymi HomeKit oraz osobne do zarządzania oknami aplikacji i kilkoma funkcjami widoku na ekranie. Nowy system pozwala na personalizowanie wyglądu folderów w aplikacji Finder. Teraz Twoje foldery mogą mieć swój kolor, piktogram czy któreś z dostępnych emoji na froncie. Jak to robimy? Ustawiamy się na folderze, prawy myszy i dostosuj folder. Na górze wybierasz kolor, który po jego wybraniu pełni rolę dotychczasowego taga. Niżej możesz wybrać jakiś piktogramik, a jeśli żaden z nich Ci nie odpowiada, możesz sięgnąć po listę emoji. Tak spersonalizowany wygląd folderów synchronizuje się z aplikacją Pliki na pozostałych systemach. Jeśli masz już zainstalowany macOS Tahoe, pewnie rzuciło Ci się w oczy, że teraz pasek menu nie jest odseparowany belką, a jest całkowicie przeźroczysty, co wizualnie powiększa powierzchnię ekranu. Nie każdemu jednak to pasuje, więc jeśli chcesz przywrócić tło tej belki do paska menu, otwórz ustawienia, wejdź w nową kategorię pasek menu i włącz pokazuj tło paska menu. Jeśli mimo tego ustawienia nadal irytują Cię te nowe przeźroczystości, wejdź do ustawień, dostępność, ekran i aktywuj zmniejsz przeźroczystość. Wtedy zarówno w pasku menu, jak i w doku zobaczysz wyraźne przyciemnienie tych elementów. Zadziała to również w innych miejscach systemu, jak na przykład w centrum sterowania. Jeśli po pokazanych dotychczas nowościach pomyślałeś, pomyślałaś, że zmiany są jedynie kosmetyczne, to to, co pokażę teraz, to prawdziwy sztos. Jak być może wiesz, w Macu była już wcześniej dostępna Apple'owa aplikacja do tworzenia automatyzacji o nazwie Skróty, jednak w porównaniu do iOS-a i iPadOS-a miała dotychczas jeden spory brak. Nie można było ustawić wyzwalaczy, czy jak ktoś woli triggerów automatyzacji.
Co to jest? Najprościej mówiąc, jeśli chcesz, aby dowolna automatyzacja, którą zrobisz, uruchamiała się samoczynnie bez żadnego Twojego udziału, po spełnieniu określonych przez Ciebie wcześniej warunków, możesz od teraz skorzystać z dostępnych w aplikacji skróty triggerów. Automatyzację wyzwalać może określona pora dnia, otrzymanie maila od danej osoby zawierającego określony tytuł, otwarcie konkretnej aplikacji może być takim triggerem, czy połączenie się z Maciem określonego urządzenia poprzez Bluetooth. Jak widzisz, opcji jest tutaj sporo. To otwiera naprawdę nieskończone możliwości automatyzowania różnych czynności na Twoim Macu. Pierwsze z brzegu przykłady. Kiedy podłączam do komputera zewnętrzny dysk, którego używam tylko przy montażu wideo, mój Mac odczekuje pięć sekund i samoczynnie otwiera program do montażu Final Cut Pro. Inny przykład, kiedy cokolwiek zostanie zmienione w pliku, który współdzielę z innymi osobami, usłyszę odpowiedni komunikat,
Ktoś zmienił plik grafika, Ekosystem Apple dwa.
a na moim ekranie pojawi się dodatkowo powiadomienie. A kiedy dostanę maila z powiadomieniem, że ktoś kupił jeden z moich kursów online, mój Mac uruchamia muzyczkę, abym mógł odtańczyć mój taniec radości. A propos kursów i automatyzacji w skrótach. Na mojej stronie znajdziesz jedyny w Polsce kurs online stworzenia prostych i zaawansowanych automatyzacji na urządzeniach Apple właśnie we wspomnianej aplikacji Skróty. W opisie odcinka wrzucam Ci link i kod rabatowy dla widzów mojego kanału. W mojej Akademii iProduktywnie oczywiście znajdziesz też kompleksowe szkolenie z obsługi macOS, który jest cały czas aktualizowany. I jeśli system przynosi liczne nowości, jak te, które omawiamy w tym odcinku, w kursie zawsze znajdziesz lekcje aktualizacyjne opisujące najważniejsze zmiany. Także zapraszam, a ja wracam do kolejnej funkcji. Wróćmy do paska menu. Mamy tu dwie nowości. Jak widzisz, poza funkcjami systemowymi jak Wi-Fi czy Bluetooth, są tu również ikony aplikacji firm trzecich. Do tej pory bezpośrednio z paska menu, przytrzymując Command, można było usunąć tylko te ikonki, które są systemowe. Aby usunąć stąd ikonki aplikacji firm trzecich, trzeba było przejść do ich ustawień i tam zaznaczyć, aby się tu nie pojawiały. Wraz z nowym systemem macOS Tahoe nie tylko możesz usunąć je z paska w analogiczny sposób jak te systemowe, to jeszcze w ustawieniach paska menu masz osobną sekcję, gdzie możesz wykluczyć każdej z aplikacji dostęp do paska menu właśnie. Jak pewnie wiesz, jeśli masz iPhone'a zalogowanego na to samo konto Apple I D, masz możliwość wysyłania i odbierania za jego pośrednictwem S M S-ów na swoim Macu w aplikacji Wiadomości. Oczywiście niezależnie od iPhone'a masz na Macu możliwość wysyłki i odbioru Apple'owych wiadomości iMessage. Wraz z nowym systemem możesz teraz urozmaicić tło pola korespondencji w aplikacji Wiadomości.
Wystarczy, że klikniesz w kontakt, zakładkę tła i wybierzesz zdjęcie ze swojej galerii lub któreś z gotowych propozycji. Możesz też użyć drugiego kliknięcia na przesłanym w korespondencji obrazku czy zdjęciu i ustaw jako tło. A propos zdjęć, nowy system przynosi świetne narzędzie, tak zwane oczyszczanie zdjęć. Siemanko, to ja z przyszłości. Teraz podczas montażu zorientowałem się, że ta funkcja nie jest całkowicie nowa, była już w poprzednim systemie, ale jest na tyle fajna i ciekawa, nie mówiłem o niej wcześniej, dlatego zostawiam tu i zobacz, jak działa.
Chcesz usunąć znamię na skórze lub niepotrzebnych turystów ze zdjęcia z wakacji? Wejdź na dane zdjęcie, edycja i zakładka oczyść. Chwilę czekasz, aż załadują się narzędzia i już możesz wymazać coś ze zdjęcia lub zrobić retusz. Po wyborze wymaż system sam podpowiada, co możesz chcieć usunąć, ale możesz też wskazać dane miejsce ręcznie. Zaznaczam i gotowe. Analogicznie działa funkcja retusz. macOS Tahoe to świetna funkcja dla osób z niepełnosprawnościami wzroku. Przydać się może jednak i Tobie, nawet jeśli z Twoim wzrokiem wszystko ok. Narzędzie, o którym mówię, to aplikacja Lupa. Zastosowań może być mnóstwo, ale wyobraźmy sobie, że siedzimy na konferencji czy wykładzie w dużej auli wykładowej. Przy otwartym MacBooku uruchamiasz aplikację Lupa, w pasku menu przechodzisz do aparat i wybierasz swojego iPhone'a. Mocujesz go tak, by widział tablicę wykładową i masz tutaj kilka korzyści. Po pierwsze, możesz całość przybliżyć, aby wygodnie czytać tekst tablicy na ekranie Maca, ale możesz też zmienić jasność, kontrast czy wybrać profile kolorystyczne, ale one oczywiście mają zastosowanie raczej dla osób z chorobami wzroku. Natomiast jeśli skorzystasz z tej funkcji, tekst widziany w aparacie będzie odtwarzany na Twoim ekranie, a dodatkowo na słuchawkach możesz odsłuchiwać odczytywanie tekstu przez lektora. Na koniec wracamy do nowości wizualnych. System z numerkiem dwadzieścia sześć to rewolucja w podejściu do personalizacji wyglądu systemu na Twoim Macu. System narzuca wygląd w stylu Liquid Glass, jak to sam nazywa, ale zostawia również sporo możliwości konfiguracji samemu użytkownikowi. Od teraz Twój Mac może wyglądać tak, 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 a nawet tak. Całość ustawiasz w ustawieniach, wygląd i tej sekcji. Jeśli chodzi o wygląd ikon, do wyboru masz normalne, które same w sobie mają już nowy wygląd względem poprzedniej wersji systemu, ale i ciemne, bezbarwne oraz barwione, gdzie wybierasz kolor z listy, wtedy jest to również kolor folderów w Finderze, lub wskazujesz nowy z palety kolorów, bądź próbkujesz go pipetą, jeśli chcesz, aby był na przykład spójny z motywem aktualnej tapety.
Ponadto dla tych opcji masz dodatkowe ustawienie trybu jasnego i ciemnego, a tu możesz wybrać motyw drugiego koloru, który w systemie pojawia się na przykład w takich sytuacjach. Ok, tyle na dziś. Mam nadzieję, że przyda Ci się któraś z nowych funkcji. Pamiętaj, że jeśli chcesz razem ze mną poznać system macOS od całkowitych podstaw, albo jeśli chcesz nauczyć się tworzyć własne automatyzacje na urządzeniach Apple, dołącz do moich kursów online w Akademii iProduktywnie. Linki zostawiam Ci w opisie odcinka, a Ciebie zapraszam do zostawienia suba, a najlepiej pozostawienia komentarza i polubienia, co pomoże mi nakarmić algorytm YouTube'a. Z góry dzięki, cześć!